Okej, leci to.
No i co?
Dobra, zaczynamy nową serię, która będzie się nazywać Nie wiemy, o czym gadamy.
Tak.
Dobra, Rafał, powiedz, co my tutaj mamy? A, bez imion miało być.
Może być z imionami.
<laughs> Rafał, co to jest za rower?
To jest Domane S L sześć etap na bezprzewodowej grupie Rivala. Rower za Tak, tak, tak.
Rozumiem, że Trek.
No ja w sumie nawet wiesz, ja już, ja już nawet nie mówię Trek, bo, bo chyba nie trzeba za dużo mówić.
Okej. <laughs> Okay. Bo to widać, ale nie wszyscy widzą, więc czasami trzeba powiedzieć.
Tak. Ewidentnie ten napis jest po prostu za mały, mógłby być większy.
Tak, jest za mały, jest za mały. No, nie postarali się w tym roku.
Tak, no.
No dobrze, czyli mamy tak, Trek Domane S L sześć
Tak, etap, bo te modele dzielą się na...
etap.
Tak.
Mówimy etap czy etap?
W Polsce mówimy i tak, i tak. Tak samo jak na Domani się mówi do, domain i Domani. Różnie ludzie mówią.
No właśnie, bo to niby jest włoska nazwa, ale wszyscy wymawiają po angielsku.
Tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak, więc e, może być etap oczywiście.
Zacznie...
E, no i co? Mamy rower za niespełna dwadzieścia dwa tysiące.
Właśnie, chciałem Ci przerwać. Rafał, ile ten, ile ten rower kosztuje i dlaczego tak drogo?
No to tak, mamy... Mm,
Ja teraz zrobię zbliżenie na cenę i tak. nie... Mam nadzieję, że wszyscy siedzicie i nic nie jecie, bo zaraz wyplujecie wszystko na ekran monitora.
nie no, nie jest taki drogi.
Tada! Tyle polskich cebulionów to kosztuje.
Nie jest taki drogi. No, patrząc na to, że mamy bardzo drogą ramę, to nie jest taki drogi.
Tam jest praca, a tutaj jest zabawa.
Tak.
Nie jest drogi. No dobra. Czyli mamy e, rower za cenę e, sześcio-siedmioletniej Daci Duster, który e, jest w kolorze, z tego co widzę, niebieski i czarny mat.
Taki mor- morski.
Tu mamy czarny. Tego nie widać, bo tutaj się odbija, odbija światełko.
To jest taka satyna, wiesz?
Ale musicie nam uwierzyć, że no jest jakiś taki, kurczę, no nie mamy dobrego światła, ale to musicie nam uwierzyć.
Ale to jest taka satyna.
Satyna, no cokolwiek to znaczy. Eee, Okej, półmat.
No, czyli taki półmat.
Półautomat. <laughs>
No, można tak powiedzieć na przerzutki, nie?
Tu mamy jeszcze, e, jeszcze kolorek. Ten jest taki ładny, niebieski. Bardzo mi się podoba ten kolor. I on jest taki, jak ty powiedziałeś, morski.
No, ja bym powiedział, że taki morski w brzydką pogodę.
Mm. Jakby to powiedzieć, brałbym, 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 gdybym, gdyby mnie było stać. Tutaj mamy logo Treka. No dobra, no to przejdźmy teraz do sprzętu. Co my tu mamy? Powiedziałeś etap, czy etap. Czyli mamy tak, elektryczne przerzutki.
No, niech będzie i tak, no.
Przednią i tylną, czy tylko przednią?
Tak, tak. Mamy obie elektryczne, bezprzewodowe przede wszystkim. Mamy po dwie baterie w każdej, po jednej baterii, sorry. E, mamy baterię w przedniej przerzutce, w tylnej przerzutce. W, z rowerem przychodzi zestaw port do ładowania e, obu tych baterii. Mało tego, akurat w Domani nie mamy pomiaru mocy, ale korba jest przystosowana już do tego, żeby ten pomiar założyć. E, no i co ciekawe, no jako że SRAM w ogóle wyprzedza konkurencję, czyli Shimano, mamy grupę dwunastorzędową. Ma, wyprzedza, mam na myśli, że zawsze jest kilka lat do przodu, bo ta grupa już jest trochę dłużej na rynku, a Shimano dopiero wprowadza dwunastkę.
Mm. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Co ja policzyłem?
<laughs> Trochę się zagalopowałeś. No ale tak, mamy bezprzewodowe przerzutki. Shimano wprowadza nową grupę dwunastkę teraz, która już niebawem nawet u nas będzie rower za tydzień na, na nowym Shimano dwunastorzędowym elektrycznym, ale dalej częściowo po kablach. A tutaj mamy wszystko bezprzewodowe. Um,
No ale tu mamy SRAMa, tak? To jest SRAMa.
tak, mamy SRAMa, Rivala i tak.
To jest Rival. Manetki, tak? A co możesz powiedzieć o tych kółkach? Czy możesz coś na temat tych kół powiedzieć?
To są podstawowe koła.
Stokowe, tak zwane stokowe koła, które idą razem z tym.
Tak. Podstawowe koła, co prawda na łożyskach maszynowych, nie żadne kulki i tego typu sprawy, ale mamy aluminiowe szerokość.
dwadzieścia pięć. Co ta dwudziestka piątka oznacza?
I chodzi o to, że do tego roweru fabrycznie mamy oponę trzydzieści dwa, a możemy nawet wsadzić czterdziestkę gravelową i zrobić z niego gravela.
No właśnie. Tu tak sam, sam właśnie jak się przyglądałem temu rowerkowi, zauważyłem, że opona jest faktycznie trzydziestka dwójka, ale jak tak patrzę na e, przestrzeń tutaj widełkową, no to jest tutaj sporo miejsca.
No jednemu...
Ja nawet nie wiem, czy tu więcej jakby czterdziestka nie weszła.
No ogólnie ta y, G R K opona czterdzieści dwa wchodzi w Bontragera.
Zobaczcie. No, ale czterdziestka to jest taka bezpieczna szerokość, umówmy się, tak?
Tak, dokładnie.
Że nie będzie rysować ramy, powiedzmy.
Ogólnie mamy klienta, który ma obecnie dwa zestawy kół w tym rowerze, zresztą u nas to mu robiliśmy. Jeden zestaw ma na stożkach pięćdziesiątkach z oponą dwadzieścia pięć, czyli typowa szosa, a drugi zestaw na tych obręczach, bo one są szersze, i opona czterdzieści na szutry. No i ogólnie to jest rower bardzo wygodny, bo oprócz ramy karbonowej w bazie mamy dwa izospeedy, czyli dwa elastomery z przodu i z tyłu.
Tu jest jeden, a tu jest drugi. I możecie wierzyć lub nie, ale to naprawdę działa. To naprawdę działa, gdyż sam byłem użytkownikiem ileś lat temu Treka Domani I miałem akurat z dwa tysiące czternastego roku sprzęt, tam było tylko z tyłu i naprawdę jak się przesiadłem z Emondy, to było czuć, to było bardzo czuć, że na, zwłaszcza na kostce, jak się jechało po kostce.
No to tam też zmieniają się opony, nie? Raz węższe, raz szersze.
Tak. No dobrze, a hamulce mamy tutaj tak, tarczówki.
Tak, wszystko jest srane.
Tarczówki też sramowskie, ale tu jest chyba sto sześćdziesiąt, czy mi się wydaje?
Tak, tak. Tarcza mamy sto sześćdziesiąt, z przodu, z tyłu.
sto sześćdziesiąt, a widzisz, bo zwykle w szosach są sto czterdzieści. A tu mamy ładne sto sześćdziesiąt. No i prawdopodobnie to hamuje dobrze.
Dobrze hamuje. No, no ogólnie tak jak w M T B, wiele to się nie różni. Wiadomo, że, że zbiorniczki oleju i tak dalej, wszystkiego jest mniej, no bo to jest mniejsze, ale, ale hamuje bardzo dobrze.
No dobrze, czy tutaj mamy dętki, czy bez dętków jest?
Obecnie jest rower na samym powietrzu, napompowany, że tak powiem, dentek nie ma, bo rower jest przygotowany pod bezdętkę i, że tak powiem, przed wydaniem do klienta zalewamy, uszczelniamy, wydajemy.
O, no właśnie, czyli już mamy lżejsze opory toczenia, tak jakby. I jeszcze mi powiedz, o, co tutaj jest, bo tutaj mnie to jeszcze to interesuje. To. Co to jest? Co to jest?
<laughs> Tu masz schowek, tu masz schowek, możesz sobie schować klucze i inne rzeczy.
Co to jest?
No bo tak, tu mamy miejsce na klucze imbusowe. Oczywiście pasują tylko jedne właściwe, czyli Bontragera. Taki mały zestaw, który sobie dokupujesz do ramy. A oprócz tego w środku masz futerał, w którym wkładamy sobie kilka rzeczy.
O panie, jaki kon...
Bo tak, tak jak w sumie na zdjęciu, wkładamy sobie nabój i pompkę pod nabój C O dwa, wkładamy sobie łyżki, a tutaj do środka, do wewnątrz wsuwamy sobie podłużnie, musimy ją rozwinąć, wchodzi dętka, wszystko zawijamy jeszcze raz i wrzucamy sobie z powrotem do ramy. Nic nam się nie majta, nie wozimy żadnych sakiewek, niczego.
No właśnie, nic nam się pod tyłkiem nie brze...
E,
nic nam pod tyłkiem nie brzęczy, tak?
tak.
No to ciekawe. A jeszcze, jeszcze tylko zapytam, jaką Trek daje gwarancję na tą ramę?
I klikamy. Tutaj mamy gwarancję dożywotnią. Cokolwiek się nam wydarzy, czy za rok, czy za pięć, czy za dziesięć lat, to dostaniemy nową ramę, bądź też nowy rower, jeżeli Trek już nie produkuje danego roweru, bądź też po prostu nie ma dostępności danej ramy, to Trek nam proponuje albo inny rower, możemy sobie wybrać za podobne pieniądze, albo po prostu, no bo takie sytuacje się zdarzają, no to nie ma rowerów, które tam, że tak powiem, się nie uszkadzają, nie pękają, bo wiadomo, że są opinie różne, ale Trek gwarancyjnie podchodzi do tematu tak, że jeżeli coś się dzieje, to po prostu od razu jest nowy produkt do klienta.
I możecie w to wierzyć lub nie, ale coś wam pokażę, bo To, to był kiedyś Top Fuel, a teraz jest Super Caliber. I dlaczego tak się stało? Ponieważ faktycznie była przykra sytuacja, że rama pękła i Trek wymienił bez dwóch zdań. Także inwestycja, mimo tego, że Trek jest bardzo drogi, to, to jest inwestycja na lata. Bo naprawdę można mieć spokój psychiczny i jeździć rowerem przez długie lata, nie martwiąc się o tym, o to, że kiedyś ci pęknie rama i będziesz, jak to się mówi, z ręką w nocniku. Bo wymienią ci na nową. A nawet jak ich nie będzie mieli, to wymieni ci na jeszcze nowszą. Także tak, podsumowując, Trek Domane S L sześć z elektryczną grupą SRAMA, która zresztą bardzo fajnie chodzi. No nie mamy tutaj może możliwości, czy mamy możliwość pokazania, jak ta grupa, jak, jak te przerzutki.
No to poczekaj, zróbmy pauzę, ja go zawieszę na stojaczku i...
Okej, to zrobimy pauzę. No dobra, jesteśmy już w laboratorium.
Tak, no.
<laughs> Możemy pokazać, jak ten napęd działa.
Ogólnie fajne jest w etapie to, że mamy prawą manetkę do zrzucania na przykład biegu z tyłu, a lewe, lewą do wrzucania na górę, na lżejszy bieg. A w momencie, kiedy naciśniemy obustronnie obie manetki jednocześnie, to zrzucamy sobie przód, czyli między małą a dużą tarczą przednią.
Mm.
I mniej więcej, mniej więcej tak to działa.
No ja już się pogubiłem w tym wszystkim.
Teraz dotykam tylko prawą manetkę i sobie schodzę niżej. A teraz jadę sobie z drugą manetką z lewą i sobie wchodzę wyżej, tak?
A.
Tak to wygląda.
Ale głośno piasta chodzi.
No dużo zapadek ma. Ale jeżeli sobie kliknę dwie na raz, jak zrobisz na przednią przerzutkę zbliżenie, no to klikam dwa elementy i zrzuca mi się na dół, tak? Sobie teraz przerzucę.
Mm.
I znowu sobie klikam manetki, zerknij sobie Jerzy.
Nice.
I klikam sobie dwa razy i mamy blacik. Więc naprawdę bardzo sympatyczny sprzęt, bardzo prosty.
No świetnie to wygląda. Bardzo zachęcająco. I znowu musicie mi uwierzyć na słowo lub nie, ale spotkałem się z wieloma opiniami, że ee, bo to jest tylko gadżet taki, który jest drogi i faktycznie jest drogi, to muszę przyznać, ale działa to po prostu jak automatyczna skrzynia biegów w samochodzie. Nic się nie zacina, nic nie przeskakuje przy zmianie biegów, tylko po prostu i lekko musi, lekko, nic, lekko naciskacie jak guzik elektroniczny i to jest fajne, bo nie ma takiego, E, zwłaszcza przy wrzucaniu na górny bieg, na, na wyższy czy na niższy. No, no,
No szczególnie na przykład jest, Jerzy, taka sytuacja, że macie, nie wiem, dużo piachu, pojechaliście, założyliście sobie opony gravelowe i pojedziecie sobie do lasu i przerzutka jest zapiaszczona, zabłocona i po prostu ta manetka, linka, jeżeli to by było mechaniczne, to wszystko to chodzi po prostu ciężej.
tak.
No a tutaj niezależnie czy jest piach, czy jest woda, czy cokolwiek, chodzi.
Dokładnie, dokładnie tak jest. E, tak jest, jak Rafał mówi i sam to potwierdzam, gdyż nie mam takiego sprzętu ze względu na to, że mnie na, oczywiście nie stać jeszcze, ale na pewno w przyszłości sobie takie coś zupgrade'uję u siebie w rowerze, bo raz udało mi się, byłem, byłem szczęściarzem, że raz udało mi się pojeździć na elektrycznej grupie i jest to po prostu niebo a ziemia. Mimo że też nie jeżdżę na najniższej grupie, bo jest to Shimano X, X T R, ale jest to cały czas mechaniczna grupa, a do elektrycznej się w ogóle nie umywa. Także mimo tego, że jest to bardzo drogie, to uważam, że jak ktoś ma i go na to stać, to jest to warto, jest warto w to zainwestować. No dobra, e, chyba mamy wszystko. Nie mamy niestety wagi, żeby roweru zważyć. E, chwilowo nie mamy, gdyż sklep się dopiero co otworzył.
Chwilowo nie mamy, ale
E, nie wszystko jeszcze jest na, na serwisie. Ale tak ile myślisz, że ten rower waży? To jest pięćdziesiąt osiem. Rozma- A, właśnie, bo to jest rower pięćdziesiąt, o rozmiarze pięćdziesiąt osiem tak. I to jest na jakich ludzi?
no mniej więcej plus minus metr osiemdziesiąt pięć, taka średnia, no oczywiście od metra osiemdziesięciu do metra osiemdziesięciu siedem mniej więcej.
Mniej więcej no osiem nawet.
Tak.
Nawet osiem. <laughs> No dobra, to mamy to. Na razie e, chyba tyle starczy tego gadania.
Dzięki.
No, to trzymajcie się do jutra i zapraszamy na Radzymińską w Ząbkach.
Trzymajcie się.
trzysta, Radzymińska trzysta trzydzieści osiem w Ząbkach.
Tak jest.
To już nie jest Warszawa, to jest już, to już są Ząbki. <laughs> Sklep duży, jest co wybierać. A pusto, bo niestety już zamykamy. Znaczy ja nie zamykam, oni zamykają. <laughs> Na razie.